Hello, Mr. Obywatel, what's poppin'?
Jeba, gówno pasy.
Ty, friaunica. <laughs> Już pana zabieram, wezmę panu może medyka. Proszę pana, no tak, <laughs> O matko, jest pan? Spoko, ja i tak jestem toczy <laughs> od was jakby.
No, ale im pomaga.
Tu towar opycham i słyszę syrenę, ja mówię, <laughs> co jest?
Ty, może przyjadą, czekaj, ja też będę opierdał.
<laughs> Ty, że jest fire.
O, strzelałem się. Pomagasz? Pomagasz?
Nie mam klamy. Derką.
Dobra, to jest moje ciekawego teraz.
Carlos.
No, no, no.
O Jezus, Jezus.
Oj.
Jezus. Już tu se mogę postać? Gdzie no? Będzie konwój.
To można wrócić. <laughs> Dobra, jednak nie.
Podchody chcą bawić?
Szpital zamknięty.
Dokładnie tak.
Dobrze.
No jest barierka.
Tutaj pani Melody postawiła.
O, Pracowali z nami.
No, ona nie w ten, szefową czy tam
No jest, jest.
Idę do tej starszej o numer, lubię takie starsze.
O to ja też chcę.
Chodź, idziemy razem. Proszę pani starsza, bo my tu z kolegą chcemy do pani numer, bo się interesujemy się.
Ale to nie jest koncert życia, pani, ja mam chłopaka, żegnam.
Interesujemy się antykami bardzo.
Może jakieś pyszne taco by pani chciała.
Interesujemy się bardzo antykami, proszę pani. Prosimy.
Proszę.
Pytał pajacu. Mnie zwierzęta nie interesują, przykro mi.
No dobrze. No to może do pani.
Nie ma samochodu.
A ta pani, to może młodsza.
A pani zwolna może? Czy nie?
Jezu, nie słyszę, co ona mówi.
Nie chciałaby pani.
Ale olewają.
Nie no, my lubimy takie antyki. Mega mi się pani podoba.
Kurwa, tylko u mnie. Nie.
Jezu, myślałem, że chce mnie pies upierdolić. Ty! Mojego zabierają! Zostawcie go! Poszczuję was psem waszym.
Zobaczymy, ile
Kolejny?
O kurwa. To jeszcze kolejny.
Ja pierdolę.
Proszę się odsunąć tutaj.
Otwieram drzwi, wsiadam.
A jest pani może wolna?
Chłopie, ja nic nie widzę.
Pa, kolejny jeszcze na wózku, to ja pierdolę.
Ty, ale jeszcze przed chwilą dwóch.
Dokładnie, dokładnie. Ja mogę zejść, zwolnić miejsce.
Do 14.
Nie da się.
Jak?
14 bagażnik.
Pomocy, pomocy.
Ej, proszę pana, bo pana zostawili. Podwieźć pana na komendę? Podwieźć pana na komendę.
A, w sumie dawaj.
Mamy pierwszego do wymiany, mamy pierwszy. Ej, to jest Kaylee.
Pokusiło mnie na zdrapki.
Co tam, byku?
Jebać ci.
Ej, to nigdy masz na tutaj.
Wszystko jest ogarnięte, pani się...
Już nie znam.
To nie jest Kaylee,
Potknął. Wiesz, o co chodzi.
I robisz loda cały wieczór za to.
O, dzięki Medek, że mi pomogłeś. <laughs> Nie trzeba było.
Jakaś powalona psychicznie jest.
Miksuję ten hip-hop.
No to Losia, jeszcze chora na myślę. Dobra, muszę się stąd zawijać. Śmigam. Dobra. O, kurwa. Nie, załóż.
Nie, sorry, bo kurwa, no nie wiem, jak założyć teraz spodnie.
Dobra, wyjebane, <laughs> dawaj. To będziesz tym, policjantem.
Przejmuję mu jeden, słyszałem.
Tak, też to słyszałem. Ile jest dzisiaj?
Ej, masz dłuto?
Mia Miller jest na szpitalu. Chodź sama, chodź ta,
O, Hoffman.
O.
Kyle, jak ty się nazywasz?
Lucy, Lucy.
Lucy.
A ty głupi jesteś.
Chodź na chwilę tutaj, Lucy. Siądź.
W radiowozie jesteś?
Tak, jestem policjantem.
Co jest? Siąść mam?
Chodź, tak, bo potrzebujemy medyka na służbę.
Ja się boję.
O, siema, Hoffman.
Nie, siema.
Jimmy!
Dobra.
Nie
Jimmy,
Nie, uważaj, uważaj.
bój się.
medyka daj.
Zaufam ci.
Chodź, Kupra.
Jimmy!
Dobra, w takim razie celuję wam w głowy, nie ruszacie się, nic nie próbujcie robić. Dobra, jedź tam do nich.
Jedziemy, jedziemy.
Okej.
Ja zadzwonię, że mamy... Zadzwonię, że jeszcze mamy trójkę. Nie, dwójkę.
Dwójkę, dwójkę, no. Tam już pięciu. No to jeszcze jeden ogarną i będzie git, myślę.
No, tak, oczywiście.
Tylko żeby Lucy nie naciskała żadnego przycisku na radiu.
No.
Lucy, obserwuję cię.
Dobra, ja zaraz dzwonię, a telefon nie działa, no tak.
Tak, mamy dwójkę. Dobra, jedziemy już. Ej, na szpitalu jest dużo osób. Ze szpitala można, no.
Ale już ich...
A, może.
No jedź tam, no.
Nie no, Hoffman, ty żartujesz, tak?
Czemu mam żartować?
Celuję wam w głowę.
Późno. No dobra, już
Co? <laughs>
mówiłeś. <laughs> Mogę wysiąść? Dzięki.
Weź.
Tak, tak.
Sama się przejdę.
Tak.
Nie musicie mi pomagać.
Spoko.
Dobra.
<laughs> Chodź, Lucy.
Nie widać mnie. Nie widać mnie. Zostaw mnie.
Siadaj, mała.
A dobra, dobra.
Ja panią biorę na gofr.
Nie widać. A co wy tu kminicie?
No wsiadaj.
Czy serio robicie napad?
Nie no, nie robimy, dawaj.
Nie no, żartujemy przecież.
Aha.
Hoffman to jest stróż prawa.
Już byłby przypał. Byłby przypał.
Komunikatywny, o tak
Hello, I'm under the water. Please help me.
powiedział.
<laughs>
<laughs>
Nie, nie, porwacie mnie.
No dobrze.
Hoffman, ty masz jeszcze...
Przyjeżdżałem. Oj, co?
Ale medyka mamy, więc...
Ja bym się zaopiekował, myślę, Samantą.
Na gofry, na kawę, na łososia.
Mówisz. Na gofry. Na gofry to już oklepane, nie? To jest znak rozpoznawczy.
Nie. To lokalny, kurwa.
<laughs> Co jest?
Panem stąd, no.
Zamykamy kadetów na montadzie.
Ej, Hoffman, byłeś na otwarciu?
Już nie kadeci, już nie kadeci.
Parasola w twojej dupie? Nie, nie było mnie.
To dobra, ładuj się w niego na pełnej, ładuj się w niego na pełnej, bo ja już się posmarowałem swoją maścią.
No nie, nie na parasola.
<laughs>
Hoffman, bo ci daję wytrzeźwiałkę.
I aresztujemy go jeszcze za utrudnienie pracy.
I tak nie działa. Prawa noga, elo. Siema widzowie, dzisiaj spotykamy się z Emi na gofry. Daną tej GPS, ale kurwa coś... Może to być zasadzka.
Czy mami coś, no.
No. Witam, witam. I Ruber.
No, cześć Hoffman, siema.
<laughs> A, to mam dla was niespodziankę, dla was obu.
Siema.
O kurwa.
No.
Tylko musimy...
Dla nas obu masz niespodziankę.
Tak, tak. Wcale nie porywam was na drugi napad.
Hoffman, ty... Nie, weź wypierdol.
<laughs> Wysiadka.
No i po co tutaj?
To jest część, element niespodzianki. Idziemy, idziemy. Uwaga, żeby nie spaść.
Hoffman.
Tutaj bo trzeba...
Co ty kombinujesz?
Tutaj trzeba umieć zejść. Przodem, idźcie przodem. <laughs>
Ała.
Nie, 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 Hoffman, ty przodem, ty przodem.
Uważaj, uważaj. Dobrze, dobrze. O, dobra, ja zszedłem. Złapię was jak coś.
O,
Ała.
<laughs> Ale borasy nie umieją zejść.
Cicho siedź, bo ci wyjebie.
Hoffman. Hoffman, nie podoba mi się to.
Czemu nie?
Mi też nie. I ja wiem, że ty jesteś zdolnym człowiekiem.
Dobra, ustawcie się tutaj, o tutaj przede mną. Ty, co tam się...
Nie, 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 ja stoję tu, gdzie stoję.
Nie.
Co tam się świeci, ty?
Co chcesz?
Czekaj.
No właśnie świeci się coś, wiesz?
Gdzie się świeci, co? Ale gdzie? Ja nie widzę, ślepy jestem.
Nie.
Tam.
Dobra, ale anyway, zebrałem was tutaj,
No.
ponieważ zebrałem was tutaj, ponieważ
Ponieważ?
zebrałem was tutaj, ponieważ dobra, zebrałem was tutaj, ponieważ
Hoffman.
Hoffman, gadaj.
sądzę, że tutaj jest bardzo ładny widok i możemy zjeść tutaj gofry w trójkę.
Dobra, czemu nie?
Tylko jest jeden problem.
Nie masz w pikniku, nie?
Mhm.
Nie mamy gofrów.
<laughs> Ja pierdzielę.
<laughs> Ale bardzo zaciekawiła mnie
Wiesz co? Mam jabłka.
tamta lokacja. Hello Matt, hello Matt.
Potrzebuję.
Wezwałem cię w razie, jakby Hoffman nas porwał.
Siema, siema.
<laughs>
Ty, wiesz co to tam jest?
Nie wziąłem.
Tam się świeci, patrz. Tam.
Właśnie tam się coś kuźwa świeci.
Ja bym raczej tego nie sprawdzała, wiesz?
No ja też nie.
Czemu nie? Jesteśmy małymi odkrywcami dzisiaj. Dzisiaj tak naprawdę to jest teleturniej. I zrobię wam Survival Games i kto wytrwa, ten wytrwa, a kto nie, a kto umrze, ten umrze.
Mhm.
I trudno. Pierwsze zadanie, ekipa.
Mhm.
Wyciągam tutaj. Musicie iść narąbać drewno, żeby rozpalić ognisko. To jest podstawa
Mhm.
A czym?
przeżycia w lesie. No czym? No musicie znaleźć sobie narzędzia. To jest survival.
To nie jest kuźwa Minecraft.
Musicie rozpalić ognisko, to jest podstawa przeżycia w lesie. Musicie zdobyć drewno, no wiesz, no możesz gałązki pozbierać.
Może ciebie rozpalimy, co?
U, ja już jestem rozpalony. Na was wszystkich.
No, zaraz cię kuźwa ugaszę.
<laughs> To mi coś w telefonie grzebie, to telefonów nie mamy w lesie, Emi.
Norma. No, od dzisiaj mamy.
Nie, nie, telefon jest tylko do...
Czekaj, ja to na życzenie napiszę.
Dobra, to czekajcie na mnie, nie odchodźcie. Ty, a nie no, zalał mi się telefon. O kurwa! Mety też utopiłem, ja pierdolę. A pistolet? Dobra, pistoletu nie utopiłem. Ale że tu nic kurwa nie ma?
<laughs> Nie no kurwa, <laughs> widzowie, ale lipa. Kurwa, no wiecie co tam jest? Nie zgadniecie. Nie, czekaj, jak ktoś zgadnie, to dam mu kasę. Dawaj, ty pierwszy ty.
Nie wiem, kuźwa, kokaina.
Ty?
Nie wiem, nie chcę zgadywać.
No co tam jest? No nie ma odpowiedzi złych, dawaj.
Gofry, kuźwa.
No dawaj.
Coś nielegalnego.
Ty?
Co może być? Bunkier jak bunkier.
Wiesz co tam jest?
No.
Nie jest tam kurwa, nie ma. To coś w świecie, to jest po prostu taka ściana jebana. <laughs> Więc zajebiście kurwa pojechał. To możemy chyba już jechać. Gofry zjedzone, to możemy jechać.
Ja tam nic nie jadłem.
Gdzie macie auto?
No, jakie gofry w ogóle?
Lokalne.
Tam.
Jakie gofry właśnie?
Takie niebieskie.
No to chodźcie na górę, idziemy tam na drogę.
Rozjechałeś królika.
O, puma.
O, puma, rozjedź to.
Co to?
Wyłazić. Podajcie się, podajcie się, podajcie się, podajcie się, wyłazicie.
Siema, poddaję ci się.
Nie chce mi się kurwa.
Wysiadka, kurwa, bo nie mam czasu. Wiktorek, wysiadasz, bo ci rozjebie, kurwa, łeb.
Wszyscy.
Wysiadaj.
Już, już, czekaj, pasy.
Free sekundos, hej pięknotko.
Ale mnie, że te kurwy mnie wystawiły.
Zapraszam cię do tanga. Myślałem, że się nigdy nie spotkamy, ty kurwa szczochu jebany.
Że te kurwy mnie wystawiły.
Weź ich też zakłóć. Co tam u ciebie, Wiktorku?
Nic.
Weź mi dowód.
Ty powiem ci, że wyglądasz teraz jak na naszym pierwszym spotkaniu.
No stary ja, no dla ciebie się zmieniłem specjalnie. Ale słabo, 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 że jak nas nie ma, to akurat wy mnie szukacie.
Ale my już jeździliśmy, szukaliśmy cię, to się chowałeś u grochów
Drzwi są otwarte,
My w
na chatach.
zajebiście.
10 my jeździliśmy po całym mieście, 3 rundki.
A my też, kurwa, ty to robimy jakąś ustawkę na lotnisku.
Aha. No <laughs> nie ma teraz nikogo.
Dobra, jedź.
Nie ma teraz ode mnie nikogo, to nie zrobimy ustawki.
Oj, słodziaczku ty.
Więc odwalki trochę. A jest Kaylee? Jest Kaylee czy nie ma Kaylee?
A co cię to interesuje?
Czy jest Katie?
No chciałem pogadać, aj.
Nie ma akurat jej, bo chciałbym... A co, chcesz się z nią umówić?
Nie, nie, chciałem pogadać z nią.
Ale? Dlaczego? Czemu cały czas chcesz sobie robić problemy, Wiktor?
Jakie problemy?
Moglibyśmy być przyjaciółmi, naprawdę. Działamy w tej samej branży.
No działamy, działamy, no ale...
Dziwne. Naprawdę. Tylko ty się bujasz z kurwami, no tu jest różnica między nami.
Takimi kurwami, ale czemu ty mnie teraz obrażasz?
Z takimi kurwami, że walą mnie w chuja. I są, no powiem ci, i ciebie walili w chuja i mnie.
Kto cię wali w chuja?
No, zaraz sobie porozmawiamy.
Kto? Ja... Dobra.
Twoi koledzy. Podoba mi się twoja dupcia.
O, znaczy zamknięta jest, <laughs> zaszyłem ją sobie.
Halko? Jeszcze raz?
<laughs> Zobaczymy.
Nie, aktualnie jestem na randce z Wiktorem Hoffmanem, wiesz?
Może się spróbować ją jak ty... <laughs> Nie ma, nie.
Możemy spróbować, tak?
No.
Już możemy spróbować.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Czekaj, morda, kurwa, bo nie słyszę nic. Jeszcze raz powiedz, jeszcze raz. Dobra, cześć.
Co jest, kurwa?
Dobra.
Dobrze, że utopiłem sobie ten. <laughs> Ci powiem, że nie masz farta, bo przed chwilą utopiłem troszkę rzeczy.
Jakie rzeczy?
No różne, różne. Tak żebyś sobie i zarobił.
No, powiem ci, że ja tu nie jestem po to, żeby zarobić. Byłem wyjebane mam w to. Raczej chodzi mi, a nie masz telefonu?
<laughs> No nie mam.
Kurczę, Wiktor! A kartę SIM?
No.
Ty, Wiktor, a czemu ty się trzymasz z Familis?
Gdzie masz kartę SIM?
Nie mam, no w telefonie była, no to jak? Kurwa, wyjebałem telefon chyba z simką.
Dobra, jest tu coś.
Yeah, that's right, that's right, that's
That's right, oh yeah, ale już kminisz już.
<laughs> Co kminisz?
Serio, jesteś w porządku chłopak jednak.
Dobra, to
Bo chciałbym mu zrobić pamiątkę na całe życie.
Hoffman, ja mam do ciebie pytanie. Dlaczego wy się bujacie w Familis, co?
A ja nie chcę pamiątki na całe życie. Na przykład.
Myślisz?
Pamiątką na całe życie to są wspomnienia, a nie blizny.
Ma ktoś latarkę z was?
W sumie, co tam?
Co tam, że on... Przecież my odwieziemy cię do szpitala, co?
Siema.
O, siema.
A co on ci właśnie, a co on ci robił? Co on ci robił? No ale słuchaj, nawet jak będziecie wy, ja mam w to wyjebane.
Zróbmy uczciwe zawody.
Dajmy mu łopatę, niech grób sobie kopie sam.
Czemu on sobie grób sam kopać, tak?
Ej, weźcie,
Kiedyś mówiłem takie coś, że jeśli ktoś by mnie porwał i by kazał mi kopać grób, to i tak bym tego nie zrobił, bo zawsze i tak umrę i tak, a tak to umrę tak jak żyłem, czyli unikając pracy.
Ej, Fiolecik, skocz po łopatę do RS-ki. I twój brat Kupra możesz być pewny, że też mu się stanie krzywda za twoje czyny.
O, nice, nice one.
To ci
To teraz powiedz mi, kto pomagał ci mnie szukać?
Czemu? Ja nie pamiętam, ja nic nie znam.
Nic nie znasz. Jak jeśli tak, trzymasz się z Familis, ktoś was goni, to dzwonicie po Familis, wysyłacie GPS-y.
To mówisz mi? Mówisz mi, czy nie mówisz?
No Familis, ale ja ci nie powiem ci nazwisk, bo ja nie znam tych nazwisk.
Ale ja nie mówię o Familis, mówię o kurwach, które były ubrane na różowo.
Na różową to ja byłem.
Sram na tych groszków jebanych, czaisz?
Ja byłem na różowo ubrany.
Nimi to już się zajęli balasi i bluci.
No ja byłem na różowo ubrany tylko chyba tam.
Było tam 5 osób na szpitalu ubranych na różowo i mówili do ciebie Hasan, kurwa, baba Hasan się nasłuchali się chyba za dużo. No to powiesz mi, kto był w tych różowych ubraniach, czy się już chcesz kopać?
Ale ja ci nie wiem, mówię ci serio, nie wiem kto to był, bo to nie jest tak, że nie wiem, u nas jest, znaczy u nas jest z 20 osób, to czy 10 osób, których się wszyscy ich zna, gdzie jest tutaj łopata, ale ja nie umiem kopać.
Kop. Kop.
A i tak mnie odjebiecie i tak, to czemu mam się jeszcze męczyć?
Kop tą dziurę, nie pierdol.
Kop, kurwa, dziurę.
Nie mam siły, żeby więcej.
A co ty jesteś
Czekaj, ja ci pomogę.
Nie mów tak, nie mów tak. Ła.
No to jesteś. Oni się poskładał.
Zaraz się przebudzi.
On w ogóle ma otwarte oczy, ale coś nie kuma, kurwa. Jak nas słyszysz, to mrugnij dwa razy.
Ty, weźcie mu wylejcie wodę na łeb.
Mrugnij dwa razy, ale jemu się coś stało, jak mu wyjebałem sierpa.
Może mu się coś poprzewracało i kurwa, nie wiem.
Ty, ale weźmy go tak zakopmy, żeby tylko głowa mu wystawała.
Ej, bez kitu.
Czy to od was zależy? Ja najchętniej bym go zakopał tutaj, kurwa, to
No zakopię go, niech łeb mu wystaje, tylko go zostawiamy. Mam jego buty.
Ty, we tam autem ubij tą ziemię, żeby się nie odkopał przypadkiem, jak się przebudzi.
Nie, nie ubijaj, nie ubijaj, bo nie będzie mógł oddychać.
No nie.
Ale to tak nogą, czekaj, ugniotę tak, żeby nie odkopał się na dwie.
No, no, no.
Ugnieć tylko nogą, no, bo jak przygnieciesz autem, to pewnie mu płuca zmiażdży, kurwa.
Hello viewers. Odjebało się grubo. <laughs> Z upadł. <laughs> Opis. Jak to upadł? Koks. Nie chce mi się widzowie grać tu. Witam, piękne panie.
Dzień dobry.
Co tam dzisiaj na mechaniku robicie?
No i nie ma nic ciekawego do roboty. Klientów mało.
Pani tu pracuje, tak? Tego co widzę, no to zapraszam, bierzesz teraz, patrz. Bierzesz przerwę w pracy i śmigamy na gofry. To co, jedziemy chyba, nie?
Nie no, w pracy jestem, wiesz.
Chwila, telefon. Halo? Dobra, jeszcze się nie znamy, ale to będzie znajomość na całe życie, tak myślę, wiesz?
O, nie wiem, nie wiem.
Czemu tak?
Chłopaka mam.
A, ale to jest znajomość. Znajomość, a nie jakieś...
No, chyba że znajomość, no.
Za dużo myślisz, za dużo... Bardzo wybiegasz w przyszłość, myślę. To jedziemy, wszystko wytłumacz. A i <laughs> pokazać ci sztuczkę?
No.
To na pewno?
Nie. Nie.
Sztuczka czy nie sztuczka? Szybko!
Nie, nie, nie.
Ale nie mogę hamować. Idealnie. Tak naprawdę to jestem prywatnym detektywem. Jesteśmy tutaj, bo muszę przeprowadzić z tobą wywiad. A więc tak, pierwsze pytanie, imię.
No. Mia.
Jak?
Mia.
Lia. Lea, tak?
Mia.
Mia.
M I A.
Mia. Dobra, lecimy dalej. Ulubiona przekąska.
Przekąska?
Tak.
Gofry.
O kurwa, gofry powiedziała. Tak się składa, że się specjalizuję w gofrach.
Tak?
Tak, umiem robić bardzo, bardzo dobre gofry. Możesz spróbować jak chcesz, ale to nie tutaj, to nie mam kuchni. Byśmy chcieli do domu pojechać. Co, jedziemy do domu?
Nie no, ja to wiesz. To aż tak ci się nudzi w życiu, że obserwowałeś mnie przez ten cały czas?
Patrzyłem. Tak.
Boże.
Zlecenie, to znaczy w sensie <laughs> żadne zlecenie. Sam sobie postawiłem takie coś, że muszę obserwować ciebie na mechaniku, żeby, o kurwa, żeby wiedzieć co lubisz, żeby móc cię potem na randkę zabrać. Widzisz, teraz nawet się nie wymigujesz od tej randki. Ale nie wyrywałaś się, czyli widzisz, podświadomie, o kurwa. <laughs> Dobra, i jak ją zepchniemy z klifu, to to będzie kurwa idealne. Ale to jest dobry pomysł, coś pisał, że ją zepchniemy z klifu i na traja tego, że straciła pamięć, potem ją wkręcać, <laughs> że jest się z nią razem. To jest taki mastermind genialny, widzowie.
Ała.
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 Nie no kurwa, no, że na Montchili, a to ja nie mogę wjechać w czat.
Ała.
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 Ała, wszystko pod kontrolą. Jeszcze raz?
Na pewno nie jeździ z tobą. To już wiem na pewno.
Ała.
Ła.
Rozjebie się zaraz, kurwa.
Nie, ja wysiadam. Ja więcej z tobą nie.
Nie, nie. Mija, poczekaj, zmieniłem się, już umiem jeździć. O kurwa, ale tutaj G-klasa. Dobra, bombimy jak coś. Uważaj, bo nas tramują. Zapnij pasy, będzie ostro.
Stop!
Pomocy!
Nie ruszasz się, mam się jako zakładniczkę. Stop, stop, proszę nie strzelać, proszę się odsunąć. Mam zakładniczkę, proszę nie strzelać. Możemy negocjować, panie Matthew. Panie Matthew.
No, co chcesz? Zostawiasz tą kobietę, bo cię rozpierdolę.
Nie, to ja cię rozpierdolę.
Prowadzić nie umie.
Mam ją na celowniku, także na spokojnie.
Po co ją porwałeś?
Nie porwałem ją, jechaliśmy na gofry.
Gofry, przykro mi.
Ja jej nic nie zrobię, spokojnie, możesz odjechać i nic się nie stanie.
Nie, nie, ja nie odjeżdżam bez niej.
Dobra, to na dzielnicy jest coś nie tak. No kurwa, no ale sprawdziłem, czy lagów nie mam, no. Łamię nogę chyba, nie chce mi się.
Czekaj, to nieporozumienie.
Nic się nie zrobię, na spokojnie.
A gofry w góry?
Zgodziłaś się jechać z nim na gofry?
Tak, zgodziła się.
Nara, Hoffman, chodź.
No nie!
Wrzucam cię. Oj, oj, oj. Oj, strzela, on napierdala. Ciąga jej opaskę z oczu. Proszę, zobacz, jaka niespodzianka.
Boże, gdzie ja jestem?
Dobra, zobacz, jak ładny ten, jaki ładny ten widok jest. Dla ciebie taka niespodzianka. Okulary zdejmę.
Nie podoba mi się to.
Czemu ci się to nie podoba? Pychamy ją tak, tak? Co? No przecież ładny widok chyba jest, co?
To do domu.
Nie no, to jej zaraz kolacja przyjdzie, zamówiłem kolację. Słyszałem, że lubisz łososia. To prawda, czy nie?
Chcesz mnie otruć.
Co? Słyszałem, że lubisz łososia. To prawda, czy nie?
Tak.
No, to dobrze, zamówiłem go, zaraz będzie. Dobra, spychamy ją, co? <laughs> Tak, to jest kurwa.
Nie spadniemy stąd?
Nie, patrz, nawet tak można blisko podejść.
Bo tu stare drewno jakieś chyba jest.
Nie. O kurwa! Ja ją miałem zwrócić, a nie ja sam siebie, kurwa! No nie, nie. Ja pierdolę, zajebie się. Widzowie, kurwa.
Ładnie przepraszasz mnie, za to się
Dobrze, pani Mio.
Słucham.
No ale nie ma, że
Przyniosłem coś specjalnego.
Co z tego, że pan... Oj, przepraszam.
Pan płaci normalnie za wyjściu. Pan idzie do wyjścia, pana zapiszemy, pan płaci i pan wchodzi.
Kurwa,
To nie to.
Muszę rozpakuję z voucher na gofry, więc... I tylko ze mną jest ten voucher do zrealizowania, więc...
Chujowo, chujowo.
No właśnie, zajebiście, to jest dwa w jednym.
Tak, a potem się obudzisz z nożem w szpitalu.
212, tak?
Tak, z siekierą, kurwa.
Tak.
Dobra, to co, to chodźcie w trójkę na gofry. O, tu jeszcze tancerka myślę, że jest chętna na gofry.
To z czym te gofry?
Słucham?
To z czym te gofry?
No ze wszystkim, czym chcesz. To jest za darmo w dodatku. Możesz wziąć, nie wiem, z cukrem pudrem, z bitą śmietaną, z jagodami, z truskawkami, z malinami, z nutellą.
Dobra,
I w dodatku w górach?
Nie, nie, tym razem nie w górach.
Tak, a potem gdzieś cię porwie.
Po moim ostatnim wypadku już. A właśnie, ty też spadłaś wtedy, czy nie?
No, potknęłam się.
Widzisz, skoczyła za mną, żeby mnie ratować.
Ale powiedziałam, że stare drewno jest. Nie, nie, wszystko w porządku. O kurde.
Ciężki jesteś.
Nie, ja 50 kilo ważę. Jestem lżejszy niż Julka, na spokojnie.
Ale to było miejsce Julki.
Jeszcze do mnie.
Taser, taser.
To siadaj na mnie, to kanapkę zrobimy.
Nie.
<laughs> Oreo. Dobra.
Hoffman, zejdź.
Sit down, sit down, Juliet. Ale widzisz, no ja nie narzeka. I elegancko.
Ej, Hoffman, no psik.
Czemu nie mogę z wami siedzieć?
Nie masz przyjaciół?
Nie.
A ty kurwa przypadkiem z nami nie pracujesz?
Pracuję.
To ładnie kurwa pracujesz.
Fajnie jak pracuję, dobra.
No kurwa, my zapierdalamy, a ty się kurwa bawisz.
Drama, drama, drama.
Ja się bawię? Ja tu pilnuję tych Tamtego.
No, walisz w chuja, kurwa. Walisz w chuja.
Pilnuję, ty walisz w chuja.
Idź potańcz na stoliku jeszcze, kurwa.
Ta, tu masz chuja, możesz mi go, wiesz co.
Si chuja.
Zaraz ci go odetnę, frajerze.
Dobra, idziemy.
No, co Mnie wyzywasz? Spierdalaj się chuje.
Nie przejmuj się, ochroniarz, to hejterzy.
Zazdroszczą mi.
Dokładnie, dokładnie. No tak cicho, kurwa, trochę w tym klubie.
Czekaj, to zaraz będzie głośno.
Nie.
A W E W E W E W E W E W E W A W E W E W Zakuwaj mnie. Co mi się stało? U W E W A W E W U W U W A W U W U W U W A W.
No chodźcie.
U W U W A W U W U W.
Co jest z tym ochroniarzem? Lubisz piłkę nożną, nie?
No, lubię.
To patrz, jest bramkarz.
Ale wiesz, że ja to znam.
Czekaj, <laughs> że cały czas możesz strzelać, nawet jeśli goalkeeper jest na bramce, więc wiesz.
No.
Ale na spokojnie, to jest moja przyjaciółka tylko. To jest moja
Tak, zadzwonię do niej, czy chce się spotkać z panem Hoffmanem.
O!
Co?
Tak.
Dobra, jedziemy. Dawaj, Szuliński. Przyjedzie później tu.
Siema.
Siema, Hoffman.
Słuchaj, no ja chcę pogadać z tą lesbijką. Lesbijką?
<laughs>
Zostaw tą ją w spokoju, Jezus. Ej, ja ci powiem tak, ja ci po Sarę zadzwonię, co?
Nie, Sara...
Jak Sara, to jest twoje marzenie.
A nie ma zajasa już?
No nie ma.
<laughs> Czyli...
Zajazd się już chyba nie budzi, tak?
Słyszymy się?
Nie, no co ty, Sara jest...
Ej, halo.
No.
Hoffman.
Bo jestem przystojny, nie? No i na przykład ty jak jesteś lesbijką, to lecisz na
Nie.
To jest normalne chyba.
Właśnie nie.
No tak.
Halo, a ty? Też jesteś lesbijką?
Od tej się odpierdol lepiej.
Słucham?
Dokładnie, odwal się od mojej przyjaciółki.
A, bo ty z Matthewem Brownem jesteś, tak?
Panie, potwierdzam, Matthew.
Co?
Co się
No.
Tak?
Co?
Tak czy nie?
No tak.
Też jesteście tego samego zdania, że jak jest goalkeeper na bramce, to dalej można strzelać?
Aha, w tym przypadku wydaje mi się, że tak.
Nie wiem.
A ty co sądzisz, Mia?
Nie wiem.
Raczej tak.
Tak czy nie? Goalkeeper to jest bramkarz, jak coś.
Ale słuchaj, nie wiem.
No jak nie wiesz, no tak czy nie?
A napisz Kamil Ślimak.
Kamil Ślimak od tyłu. A napisz rekin od tyłu.
No wiem, że nie.
Ej, opowiedzieć wam kawał?
No.
Przychodzi pani do salonu optycznego i mówi: dzień dobry, dzień dobry, poproszę okulary. Jakie okulary? Do widzenia. Do widzenia.
Hoffman to jest na twoim poziomie.
Moje blizny są starsze niż San.
Śpiewałem dla niej jak stary romantyk. Nasze piosenki to nie są szanty. Wypijmy za błędy i dobrze się bawmy. Moje blizny są starsze niż Antyk. Śpiewałem dla niej jak stary romantyk. Nasze piosenki.